Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Niemiecki krążownik Prinz Adalbert wraz z najnowszą aktualizacją urodzinową i niemieckie krążowniki, nowa gałązka drzewkowa wchodzi do gry. Prinz Adalbert na razie jest oczywiście dostępny we wczesnym dostępie. Ja już się w niego wyposażyłem specjalnie dla Was po to, żeby zorganizować dzisiaj w tym materiale tą oto recenzję, na którą gorąco zapraszam. Jaki jest najnowszy krążownik niemiecki? Jak strzela się tą sekundarką? Co nadaje? Czy ma jakieś wady, minusy? Zobaczymy. Bardzo serdecznie zapraszam na początku na opis w forcie, a potem na opinię moją plus kilka takich fragmentów powtórki. Odpływamy. I rozpocznijmy dzisiejszy materiał o niemieckim krążowniku 10 poziomu. Krążowniku na razie dostępnym we wczesnym dostępie, ale też najważniejsze, być może oglądacie ten materiał później, więc jest on po prostu krążownikiem drzewkowym. Jest to hipotetyczna, projektowa linia, która jeżeli Graf Spee by był rozwijany, to najprawdopodobniej tak by mogło to wyglądać. Zresztą widać na nadbudówce dokładnie zarys takiej spiczastej, trójkątnej nawet można powiedzieć nadbudówki, która była charakterystyczna dla właśnie Grafa Spee jako szóstki. Tutaj mamy podróż od szóstki właśnie do dziesiąteczki. Prinz Adalbert jest ukoronowaniem tej linii. Krążownik opisywany jako super ciężki, ja osobiście uważam jako ciężki, to moje zdanie. No i działa 350 w trzech potrójnych wieżach, do tego bardzo potężna sekundarka i systemy artylerii przeciwlotniczej. Będziemy sobie o tej sekundarce i przeciwlotniczych działach też rozmawiać jako główny temat tak naprawdę, dla kogo jest ten krążownik i między innymi dlatego, mój drogi widzu, zapraszam Cię na ten materiał. Jeżeli jeszcze nie jesteś stałym widzem, nadrób to subskrybując, oczywiście dając też lajka i miło jest poczytać też Wasze komentarze, za co już z góry serdecznie dziękuję. Przejdźmy do rozmieszczenia pancerza. Na początku myślałem, że jest bardzo, bardzo dobrze, jednak troszeczkę, no właśnie, pohamowałem lejce i stwierdziłem, że grając tym okrętem już troszeczkę, że takiego wielkiego szału nie ma. Dokładnie macie 27 tutaj na dziobie, to zbiera. Niszczyciele potrafią się tutaj troszkę nawet popastwić. Na burcie seteczka po całej długości i przede wszystkim barbeta też potężnie, ale no też bez szału. 200 i przód 320. Jasne, to nie jest pancernik, ma troszkę tego pancerza jako krążownik, można by było powiedzieć, że sporo, no ale no właśnie, troszeczkę tutaj brakuje. Jest tutaj fajny pas pancerny po 200, ale jest on według mnie no troszeczkę taki za mały. Nie ma tego charakterystycznego na przykład też lodołamacza. No i ogólnie, jeżeli przypatrzeć się tak z zewnątrz, to szału nie ma, nie urywa nic, za przeproszeniem żadnych 4 liter, 30 pokładu, więc ten krążownik Potrafi zbierać. Jeżeli zdejmiemy troszkę zewnętrznego pancerza, to widzicie, jest tutaj cytadela po 100 mm od frontu, 30 ten pas pionowy, no i od rufy o wiele lepiej to wygląda, bo jeżeli sam krążownik by był na takiej wysokości jak rufa, prawda, tutaj do tej wysokości, no to by była rewelacja, można by było się tutaj cieszyć z tego, jak on strzela. Niestety tak nie jest, niestety jesteśmy podniesieni wysoko i krążownik potrafi zebrać czasami ładny pocisk, bo tutaj macie tak naprawdę broniony pas 60 i wcześniej, tak jak pamiętacie, to była 200, więc potrafi się to przebić. Uważajcie na ciężkie krążowniki, pancerniki, bo burta zatrzeszczy, boli. Co prawda rykoszetuje, dobrze, jeżeli się ustawicie, to będzie odbijał kąty, tak jak typowy niemiecki krążownik, jednak według mnie Agir na przykład albo Hindenburg potrafią chyba te kąty mieć troszkę lepsze i łatwiejsze do ustawienia. Przypomnę tylko dla tych, którzy może nie wiedzą, że ta sylwetka może wydawać Wam się znajoma. Jest to oczywiście sylwetka dziewiątkowego Shreddera. Oczywiście nie mówię o działach, prawda, i sekundarce, ale bardzo, bardzo go przypomina. Więc w ten sposób macie tutaj zrobionego tego krążownika. Mniej więcej w tą stronę poszło. To oczywiście nadbudówka jest też inna tutaj w Shredderze, ale my przejdźmy do Adalberta. On jest naszym tutaj gościem głównym i bohaterem. Żywotność 67 tysięcy, z kapitanem tutaj widzicie wsadzony, przerobiony jest Gunther Lutjens i dla porównania Hindenburg ma 60 tysięcy niecałe, a na przykład, prawda, Hildebrand 68 więcej, no ale dla porównania na przykład Agir posiada 66, więc porównując Adalbert jest minimalnie dosłownie o ten 1000 lepszy od Agira. To pokazuje, że ten krążownik ma troszkę inne zadanie niż Agir. I jeżeli myśleliście, że będzie jak Agir, bądź ja na przykład też miałem taką nadzieję, no to nie, mamy tutaj zupełnie co innego, ale nie znaczy, że gorszego. Przejdziemy sobie do artylerii, zaraz jeszcze obrona przeciwtorpedowa 37 to też ważne, bo czasami do nas walą torpedami. Artyleria 3 potrójne 350, 23 sekundy przeładowania, 18,2 zasięgu, rozrzut 200, maksymalne uszkodzenia obekami 4000, 30% podpalenia, 10 tysięcy przeciwpancernymi pociskami, zdolność penetracji pancerza 88 mm. Bateria dodatkowa przy pełnym ulepszeniu zasięgu 12,5 km, 13,6 przy trybie ręcznym. To jest ważne, macie o kilometr dalej trybem ręcznym, więc musicie to zapamiętać. Do tego pociski odłamkowo-burzące zadają 1700. No i co jeszcze mówiąc, to są 150, a macie też 128. Ten sam zasięg, obrażenia o 200 mniejsze, prawdopodobieństwo podpalenia 9,5 i 6,5 kolejno. Bardzo ważne, żeby pamiętać o tym kilometrze krócej, dlatego że no, między innymi to pozwala Wam strzelać ręcznie i czasami przydaje się do punktowania przeciwników zza wysp. Posiadacie torpedy, jednak nie mają one rewelacyjnego kątu. Bardziej można powiedzieć na odchodnym się je puszcza, zresztą widzicie, do przodu nie puścicie, są ograniczone przez tutaj śródokręcie i przez to nie możecie ich puścić. Musicie się trochę wystawić, jeżeli płyniecie do przeciwnika, więc musicie też uważać, bo burta wtedy może zatrzeszczeć. Dwie wyrzutnie po 5 rur, zasięg 9,5, 16 500, prawda, uszkodzeń, no i 65 węzłów, takie można powiedzieć typowe firlingi. Czy padają? No padają, jeżeli dostaniecie po rufach, no to rzeczywiście mogą one padać. I jeszcze zaraz porozmawiamy sobie o rozmieszczeniu, już w sumie teraz, o rozmieszczeniu sekundarek. Zobaczcie, że macie raz, dwa, trzy, 4 150 w tych wieżach rozmieszczone na równomiernie, więc burta może strzelać, przód też może strzelać z dwóch, ale też ważne jest, żebyście zobaczyli, że z tyłu macie umieszczoną jedną dodatkową wieżę tutaj. Jest to ta artyleria 109, dziewiąta wieża, tak zwana 120, więc tył macie bardzo ładnie uzbrojony, zobaczcie, bo macie raz, dwa, trzy w ramach tutaj, prawda, żeby jak na Shredderze była główna wieża, wy tutaj nie macie, macie tą 120, więc sekundarka z tyłu strzela troszkę do tyłu, troszkę lepiej. Trzeba brać to pod uwagę. Znaczy, strzela też dobrze z przodu, żebyście z od dziobu, więc żebyście nie martwili się tym, ale zobaczycie niewielką różnicę, że na odchodnym ten okręt też bardzo dobrze się spisuje. Rekompensata jest taka, że z przodu macie, z odrufy macie dwie główne wieże, więc to też jest bardzo <clears throat> istotne, ale tutaj chciałem zwrócić uwagę na sekundarkę. Atak lotniczy, dwa klucze atakujące 8 km, obrona przeciwlotnicza bardzo dobra, bo 85, jesteście krążownikiem średniej długości, wielkości, troszkę potraficie po nadbudówkach zbierać. Jeżeli domontujecie flagę, bądź jeżeli chcielibyście domontować sobie też perka przeciwlotniczego, to okręt naprawdę bardzo, bardzo niszczy przeciwne samoloty. Zresztą te wszystkie działa sekundarkowe strzelają jako obrona przeciwlotnicza. Manewrowość. Tutaj warto się skupić, bo ten okręt ma 34,7 węzła z flagą, modułami, wszystkim co możliwe. Promień skrętu 900. Tego nie zmniejszycie. Czas przestawiania możecie sobie zmniejszyć o 1,4, przepraszam, 1,4, o 2,8, Więc co do 12 sekund, ale czy to się opłaca? Nie wiem, możecie to potestować. Ja pokażę Wam mojego builda i moje prawda, moduły. Uważam to za dosyć optymalną opcję i tak samo kamuflaż, moi drodzy, jest zrobiony pod kamuflaż, ale uwierzcie mi, testowałem okręt bez kamuflażu i też po części daje radę, ma to swoje plusy. Wytłumaczę Wam, jak testowałem i jak to wyglądało. Zasięg 11,9 w spocie, więc to jest dosyć ważne. Wykrycie też jest dosyć istotne, bo trzeba sobie też zerknąć, jakie macie wykrycie, prawda, z... No to jest z różnych poziomów wynurzania, to wykrywalność ogarniętego pożarem i z dymu 13, więc nie martwcie się, z dymu i tak Was będą widzieli. No, przejdźmy dalej, moi drodzy. Wyposażenie i to jest bardzo istotne. Prinz Adalbert zrobiony jest tutaj pod działa sekundarkowe, ale tylko i wyłącznie w jednym perku, dlatego że jego głównym uzbrojeniem, i nie przesadzajmy, jest artyleria główna. Dlatego głównym modułem jest to, żeby nasza artyleria główna, która jest krążownikowa, nie padała. Do tego wyrzutnie torped się przydadzą, jeżeli będą z nami. Ma dobre niemieckie hydro 6-kilometrowe, warto, żeby one sobie je chodziło dosyć dłużej. Jeżeli potraficie grać bez tego hydro, uważacie, że nie potrzebujecie tego, możecie zastosować tutaj inny moduł, ale ogólnie wydaje mi się, że poza modyfikacją systemu uszkodzeń to jest tylko te dwa pozostałe wybory. Modyfikacja baterii dodatkowej polecana, zwiększa nam zasięg i zmniejsza rozrzut baterii dodatkowej. Na czwartym slocie ja mam użyty tutaj modyfikator gaszenia tutaj kontroli uszkodzeń, gaszenie pożaru, zalania, ale jeżeli no możecie uznać, że okręt kiepsko przestawia ster bądź kiepsko rusza, no to jest dla Was też ten perk. Ja uważam, że ten okręt często wchodzi w zwarcie i dostaje pożary, więc te 15% może mieć znaczenie. Dodatkowo modyfikacja systemu kamuflażu, to tutaj była brana zawsze, między innymi dlatego, że na krążownikach przydaje się ten perk, głównie przez to, że rozrzut jest jakiś tam minimalny przeciwników w Was. No i modyfikacja czas przeładowania głównej baterii. Dlaczego nie sekundarka? Dlatego, że główna bateria zadaje najwięcej uszkodzeń, sekundarka jest dodatkowa, a jeżeli nie będziecie szybko przeładowywali głównych dział, no to zobaczycie, jaka jest różnica strzelać do ciężkich kloców, prawda, czyli pancerników czy ciężkich krążowników z sekundarki, a z głównej baterii. Tak też polecam, ale być może będziecie chcieli poeksperymentować. Pozostałe, tak jak widzicie, sloty zostają. Na klawiszu 4 macie ręczne sterowanie. To jest dosyć ważne, bo zwiększacie sobie zasięg, przekręcacie sekundarkę, wyłączacie się z prawda, głównej artylerii, strzelacie sekundarką. Jednym słowem, bardzo często rotujecie, jeżeli jesteście w zwarciu, między klawiszami 1, 2 na 4, zależy czym strzelacie i dzięki temu kilka razy, kilka salw sekundarką i wracacie do głównej. Pamiętajcie, że niestety ten okręt działa w ten sposób, że wykrywalność sekundarki oczywiście działa stuprocentowo, czyli jeżeli strzelicie sekundarką, to nie tak jak na niektórych okrętach, nie, że was nie wykrywają. Niestety, jeżeli strzelicie trybem ręcznym, jesteście wykryci. Ok, przejdźmy dalej. Możecie zamiast sondy hydroakustycznej używać obrony przeciwlotniczej. Ja chyba polecam sondę, dlatego że często może się zdarzyć, że możecie upolować niszczyciela bądź te torpedy, które lecą na was. Tutaj macie proponowane flagi, sygnały, które ja mam zamontowane. Uważam to dosyć za optymalny build, można co nieco tutaj pozmieniać, można używać przeciwlotniczej, można używać zamiast szybszego przeładowania dodatkowej naprawki, ale to znaczy dodatkowego podpalania bądź, prawda, odzalania, ale to wszystko zależy od Was. To taki, można powiedzieć, najważniejsze, co może być na tym okręcie. Przejdźmy teraz do dowódcy. Lutjens był przebudowany specjalnie na ten okręt. Czy będzie na nim na stałe? Zobaczymy. Na razie Lutjens jest wyszkolony na Schlieffena, więc w sumie był szkolony podobnie. Pamiętajcie, że na bitwach klanowych nie działają talenty i personalizacje. Z Lutjensa zostaje tylko wam i wyłącznie nasmarowane tryby, czyli szybkość obrotu głównych wież, między innymi to, co mówiłem, bardzo przydatna rzecz, dlatego że to są konkretne wieże, konkretny kaliber. Dodatkowo macie wprawny ładowniczy. Na drugim slocie ekspert w wyburzaniu, dlatego żeby ten jeden perk dodatkowo pożarowy się tutaj kręcił, ale jeżeli chcecie poprawiony sprzęt eksploatacyjny, proszę bardzo, dłużej będzie chodziła Wam sonda. Mi wystarcza z modułu. Możecie stosować zamiennie, jak kto chce. Na trzecim slocie mocny cios, uszkodzenia od torped i przede wszystkim zasięg ognia artylerii, baterii dodatkowej, bardzo ważne. Przypływ adrenaliny i nadzorca. Dlaczego? Bo macie limitowaną R-kę, o której nie powiedziałem, zaraz do tego jeszcze wrócę. Nadzorca bardzo istotny, bo przyda Wam się jedna R-ka dodatkowo, tak jak na przykład radzieckich pancernikach, więc to jest minus tego krążownika i warto tutaj się w to zaopatrzyć. Oczywiście tutaj kamuflaż i dodatkowo mistrz działonowy, dlatego że przeładowujecie, prawda, kiedy sekundarka jest bazowo na bazowej odległości, więc gracie na zwarciu, może się to przydać. Jakie ja miałem kombinacje, już Wam tłumaczę. Nie stosowałem tych przeciwpancernych, stosowałem eksperta przeżywalności. Też nie jest głupie. Jeżeli RK Wam, uważacie, że RK i naprawka wystarczy Wam, no to ekspert przeżywalności też jest fajny, to jest 4,5 tysiąca Hapsu. Można stosować ewentualnie pociski OB i PPO. Wtedy jesteście wersją latarnia, czyli świecicie się, prawda, podobnie jak Hindenburg, jest taki, że tak powiem, build na niego. Ewentualnie nie stosujecie tutaj kamuflażu, a stosujecie też bardzo mocny perk, czyli osaczony. Wtedy w wielu sytuacjach się on przydaje. Oczywiście wtedy tutaj odejmujecie 10%, będziecie mieli 13 z groszami, 13 chyba i pół spota, ale będziecie mieli lepszą prędkość i rozrzut pocisków w dział baterii głównej jeszcze celniejsi będziecie, więc to wszystko zależy od Was. Musicie pograć i jaka będzie Wasza decyzja. Oczywiście też na drugim slocie możecie stosować, tak jak mówiłem, poprawiony sprzęt eksploatacyjny. Oczywiście to są moje propozycje. Jeżeli macie swoje własne, czekam na to w komentarzu. No, jeżeli macie możliwość, sprawdźcie, przetestujcie. Ja na przykład polecam ten build. Co do erek, tak jest, moi drodzy, jest to grupa ratunkowa szybkiego reagowania i jest limitowana i trzeba to brać pod uwagę, dlatego ten nadzorca. Ja na przykład uważam, że bardzo przydaje się ten piąty, bo zdarzyło mi się w bitwie, że doszedłem do piątego slotu, więc w ten sposób aż doszło. I dlatego między innymi jest wzięty nadzorca. Jeżeli jednak pogram jakiś czas i zobaczę, że wystarczy mi bez tego, to być może przeszkolę sobie dowódcę na prawda, zwiększenie wytrzymałości okrętu. Ale na razie gram z tym, bo jestem pewny tego, że może mi się przydać, a jestem niezbyt jeszcze ograny na tym okręcie. Jedyne, co Wam mogę powiedzieć, że naprawdę jest duża zabawa i przede wszystkim tym okrętem warto, ale to warto patrzeć, co się dzieje. Można w skrócie powiedzieć, że jest to okręt dla ludzi o bardzo podzielnej uwadze. Przełączacie się bardzo często pomiędzy pociskami, sekundarką, jeżeli wejdziecie w zwarcie, jeżeli umiecie kręcić. Można powiedzieć, to jest taki mały, pływający krążownik z ADHD. Dużo się dzieje, oj bardzo dużo, ale to w takim pozytywnym znaczeniu, bo jeżeli to ogarniecie, to będziecie mieli naprawdę potężne wyniki. Przejdźmy, moi drodzy, jeszcze do opinii i do powtórek, które Wam zaserwowałem. No i mam nadzieję, że prawda, sama recenzyjka jak na razie się podoba. I dzisiejszą recenzję Princa Adalberta oczywiście podsumujmy sobie taką oto powtóreczką. To dosyć zacny wynik tutaj udało się wykręcić. Nie zawsze tak było, kiedy testowałem ten okręt, a także kiedy pierwszy raz siadłem na niego po zakupieniu go we wczesnym dostępie, ale ta bitwa naprawdę ułożyła się dobrze i na okręcie udało się zrobić to, do czego jest on stworzony. Ten okręt nie należy do okrętów najłatwiejszych. Jeżeli miałbym umieszczać go w kategorii od 1 do 5, okręt 1 kosmicznie trudny, 5 mega łatwy, to umieściłbym go tak na 4 z minusem. Nie należy on do skomplikowanych, ale według mnie trzeba w przypadku jego dosyć sporo pracować i orientować się, na pewno ograć, bo okręt posiada swoje mankamenty, ale też wielkie, wielkie plusy. I zacznijmy sobie od tych trudności, tych mankamentów, które być może, jeżeli oglądacie teraz powtórkę, już widzicie. Okręt zbiera się czasami jak mucha w smole, rozpędza się dosyć wolno. Można to oczywiście nadrobić modułem. Być może się do tego przychylę, ale też warto wiedzieć, że nie należy do demonów prędkości, jeżeli chodzi o ruszanie. Okręt często potrzebuje wsparcia. Fajnie jak ma spota, fajnie jeżeli gdzieś lata lotniskowiec, fajnie jeżeli wiemy gdzieś, gdzie są niszczyciele wroga, między innymi dlatego, że to one teoretycznie są naszymi głównymi przeciwnikami. Jeżeli ich nie ma, możemy skupić się na pancernikach, ale też, no właśnie, walka idealnie 1 na 1 jest dla nas kosztowna i jest walką naprawdę manewrową, dlatego że musimy wiedzieć, co zrobi pancernik, musimy liczyć na jakieś minimalne wsparcie. 1 na 1 nie jest wcale tak łatwo, zresztą zobaczycie sobie na tych oto powtóreczkach. Druga rzecz, okręt potrafi zbierać. Rzeczywiście po nadbudówkach, bądź jeżeli po burcie coś pójdzie, jeżeli się za bardzo wystawicie, no to zatrzeszczy Wam wszystko w słuchawkach, to znaczy, że weszła cytadela. Dodatkowo torpedy też Was bolą. Jasne, jedna, dwie to jeszcze nie jest tragedia, ale w przypadku całej salwy, kiedy gdzieś jesteście źle ustawieni i nie zbieracie się już akurat prędkościowo, tak o to mi chodzi, nie wymanewrujecie, bądź stoicie w miejscu, nie zdążycie ruszyć, no to może być wasz koniec, a wiadomo, niszczyciele często puszczają te torpedy z niewidki, a wy macie tylko sondę, chyba że macie spota, no ale tu mówimy o sytuacji, gdzie zbieracie. Dodatkowo teraz przejdźmy do fanu z gry. I słowo dodatkowo jest bardzo kluczowe. Artyleria strzelająca na 13,5 z groszami naprawdę jest rewelacyjna, potrafi zmieniać losy bitwy, ale przede wszystkim to wy możecie zmieniać losy bitwy, bo jeżeli nie chcecie strzelać z automatu, dostajecie kilometr dalej artylerii dodatkowej i to wy nią kierujecie, chcecie wzniecić pożary, chcecie trafić niszczyciela w idealny punkt, to macie ku temu możliwość. Między innymi dlatego na bitwach losowych na tym okręcie zamontowałem Guntera Lutjensa, który ma swoją rewelacyjną cechę, która gdzieś tam pozwala dopalić się w odpowiednim momencie. Oczywiście może to nie wyjść, bo może tej artylerii dodatkowej tyle nie być użyte, ale jest szansa, że będzie to grane. Dodatkowo, poza dodatkową, artyleria główna. Potężne działa, potrafiące dobrze strzelać, warto mieć je zawsze w pogotowiu, przeważnie pociski przeciwpancerne, chyba że chcecie upolować niszczyciela, to już logiczne, niech to będzie, prawda, niech to będą obeki. Pamiętajcie o torpedach, to też bardzo zacna broń, dłuższe niż na Hindenburgu, co prawda jedna wyrzutnia, ale 5 torped, 5 lanc może polecieć w przeciwnika, bądź, prawda, tam gdzie chcecie je puścić. Hydro robi też robotę, jak widzieliście tu na powtórkach, daje radę wykryć krążownika, daje radę wymanewrować go, daje radę zobaczyć torpedy i nie zebrać koniecznie wszystkich. I teraz to, co jest najważniejsze na tym okręcie, czyli czy jest z niego fan z gry.
Tak, stuprocentowo będzie pan, panie kierowniku, pani kierowniczko, zadowolona z tego okrętu, jeżeli lubicie ten styl grania. Ten styl grania wymusza na was dużą ilość ogarniania rzeczy naraz. Sekundarka, torpedy, hydro, artyleria główna, manewr, uciekanie, schowanie się i tego typu. To nie jest gra niszczycielem, racja, niszczyciele mają czasami jeszcze więcej do roboty, ale na pewno tutaj nie będziecie się nudzić, dlatego że ten okręt sam prosi się do tego, żeby coś się na nim działo. A jeżeli coś się dzieje, to wiadomo, Micha się cieszy, bo czasami dzieją się naprawdę rzeczy kosmiczne i fajne. Ja, moi drodzy, w ten oto sposób zakończę recenzję Prinza Adalberta. Mam nadzieję, że podobała się, pomogłem Was. Czekam na Wasze opinie i przede wszystkim na komentarze tego, co uważacie, jakie jest Wasze zdanie na temat najnowszego dziesiątkowego krążownika niemieckiego. Polecam się na przyszłość. Ubersreik, kanał od gracza dla graczy. Hej, hej!